Konfrontacja z narcyzem. Narcyz dąży do tego, aby zdobyć uznanie czy podziw otoczenia. Pragnie być komplementowany, domaga się walidacji. Możecie zaobserwować, że osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości nie są zainteresowane wyjazdem nad morze, pójściem do kina czy pograniem w piłkę. Zamiast tego wolą skupiać na sobie uwagę otoczenia. Co robi narcyz, żeby skupić na sobie uwagę? Aranżuje konflikt. Jego zadaniem jest sprowokować cię, abyś pokazał swoje emocje, swoje poirytowanie czy frustrację. Pamiętaj o jednym. W momencie, kiedy dasz się sprowokować i uniesiesz się, pokażesz swoje emocje, poirytowanie, frustrację, on wygrywa. To twoje emocje, twoja postawa jest dla niego pożywieniem. I jeszcze jedno. Narcyz, jak już powiedziałam wcześniej, w innym filmie, bardzo sprytnie z postaci kata przeobraża się w postać ofiary. I to w momencie, kiedy ty zareagujesz emocjonalnie. Dlatego przestań reagować na jego zaczepki. Po prostu ignoruj. A jeśli już musisz go skonfrontować, to zrób to w sposób bardzo spokojny, dyplomatyczny. Jest kilka metod konfrontacji z narcyzem, o których też Wam kiedyś opowiem.